Siemaneczko, dzisiaj powiemy sobie o... A właściwie to nie, na początku wam podziękuję, bo się wam należy, a co? Słuchajcie, pod ostatnim filmikiem przebiliśmy 2000 wyświetleń, pod tym filmikiem, gdzie mówiłem o tureckim pistoleciku. Naprawdę bardzo mi miło, dzięki wielkie za to. A tymczasem dzisiaj będziemy kontynuować serię patentu strzeleckiego. Jeżeli jesteś tutaj, a jakimś cudem nie widziałeś poprzedniego filmiku, w którym mówię, co to jest patent strzelecki, co daje i jak go zrobić, koniecznie go obejrzyj. Tutaj gdzieś wstawię na pewno odnośnik. Tymczasem dzisiaj przejdziemy już sobie typowo do zagadnienia egzaminu na patent, a konkretnie pod lupę weźmiemy sobie część teoretyczną. Zapraszam Cię serdecznie.
Kiedy on się golił, mi powiedz? Kto tego dopilnował?
Zanim zaczniemy sobie materiał, warto pamiętać, że tak naprawdę nie ma w Polsce jednej konkretnej formuły na egzamin na patent strzelecki i te egzaminy, w zależności od miejsca, w którym są przeprowadzane, potrafią się między sobą troszkę różnić. I generalnie ja będę Wam opowiadał o tych egzaminach na podstawie przykładu we Wrocławiu, ale miejcie w sobie troszkę przestrzeni na to, że po prostu mogą się one odrobinę różnić na skalę Polski. Aczkolwiek z tego co wiem, akurat test teoretyczny wygląda wszędzie tak samo. Teoria odbywa się poprzez rozwiązanie papierowego testu, który generalnie składa się z 10 pytań. Każde z tych pytań ma w sobie 3 warianty odpowiedzi ABC i zawsze tylko jedna odpowiedź jest prawidłowa. Ciekawostką jest to, że mimo tego, iż na samym teście w żaden sposób nie jest to zaznaczone, to tak naprawdę test jest podzielony na dwie części. Pierwsze 4 pytania możemy sobie nazwać umownie kardynalnymi, ponieważ tam nie możecie popełnić ani jednego błędu. Jeżeli zrobicie chociaż jeden błąd w pierwszych 4 pytaniach, to od razu niestety z automatu nie zdajecie egzaminu. Z kolei w pozostałych 6 możecie zrobić jeden błąd i jeszcze w zupełności egzamin będziecie mieli zaliczony, oczywiście pod warunkiem, że to będzie jedyny błąd na cały egzamin. Jeśli chodzi o zakres, jaki będzie Was obowiązywał na teście, to tutaj mamy tak naprawdę 5 obszarów tematycznych, z których dostaniecie po 2 pytania na każdy obszar. Pierwszym zagadnieniem, z którego pytania pojawią się na egzaminie, jest oczywiście obowiązująca ustawa o broni i amunicji oraz przepisy wydane na jej podstawie. Następna, również intuicyjna sprawa, zasady bezpieczeństwa przy posługiwaniu się bronią sportową. I tutaj punkt trzeci, czyli największa zmora wszystkich, którzy uczą się do tego egzaminu, czyli regulaminy strzeleckie, a szczególnie dokument, który nazywa się Regulaminowe ograniczenia broni strzeleckiej. Następna sprawa to budowa, zasady działania i dane techniczne broni do celów sportowych i ostatnia rzecz, znajomość przepisów kodeksu karnego dotyczących przestępstw związanych z bronią. Nie jestem pewny co do tego, czy aby test jest ułożony w ten sposób, że macie 2 pytania z obowiązującej ubojki, następne 2 z regulaminów strzeleckich i następne 2 z zasad bezpieczeństwa. Natomiast pewne jest jedno, że dostaniecie po 2. Nie wiem, czy są one po kolei, czy są one pomieszane, nieważne. Ważniejsze jest to, żebyście tak naprawdę dowiedzieli się, w jaki sposób można opanować cały ten ogrom materiału.
No w zasadzie mam złą wiadomość, bo chyba raczej nie da się opanować całego tego materiału, ale da się nauczyć odpowiedzi na konkretne pytania. I tutaj z pomocą przychodzi do nas Klub Strzelecki Braterstwo, który to stworzył w necie bardzo fajną stronkę, która to właśnie zawiera w sobie pełną bazę pytań, które mogą Was spotkać na egzaminie. Zobaczcie, tak to wygląda i generalnie tutaj mamy kilka bardzo fajnych opcji, na przykład rozpocznij sobie nowy egzamin, wybieram sobie 10 pytań, czyli dokładnie tak, jak to będzie wyglądało na egzaminie. Tutaj wstępna jakaś instrukcja, jak z tego korzystać, przeklikuję sobie i mam pierwsze pytanie. Stan wyższej konieczności określa, że nie popełnia przestępstwa ten kto i wybieramy sobie odpowiedź. Lecimy, przeklikujemy sobie ten teścik. Egzamin ukończony, przechodzimy do wyniku, bam i od razu zobaczcie. Macie wow, nawet egzamin ten ma swój numer, to wcześniej nie widziałem tego. Od razu widzimy wynik swój, 3 na 10, uznaje się za zgadywany, ok, ok, ok. I tutaj mamy, zobaczcie, fajną analizę. Każde pytanie, na które odpowiedzieliśmy w błędny sposób, od razu macie to zaznaczone. Ja zaznaczyłem A i to jest zaznaczone na czerwono, czyli źle. C to jest dobra odpowiedź i od razu mamy podstawę prawną, czyli wytłumaczenie ze względu na co, na jaki fakt popełniliśmy po prostu ten błąd. Jak zjedziecie sobie na sam dół, to tutaj możecie zobaczyć takie szersze statystyki, gdzie macie w ogóle ile przerobiliście totalnie egzaminów, ile zaliczonych, ile oblanych, ile zgadywanych, ile pytań odpowiedzi, po prostu wszystko, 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 ale co najważniejsze, jaki procent całości bazy pytań umiecie. Czyli tutaj generalnie to może Wam dać bardzo fajną informację na temat tego po prostu, w jakim stopniu jesteście przygotowani do tego, żeby podejść do tego egzaminu. Tutaj jeszcze niżej macie całą w ogóle listę przerobionych przez siebie egzaminów. Stronka, którą przed chwilą widzieliście, to jest Patent Strzelecki EU. <laughs> Wow, jaka nazwa, kto by się spodziewał. I generalnie jest to naprawdę mega, mega fajna podstawa do tego, żeby się przygotowywać do egzaminu, ale polecam Wam nie zamykać się tylko i wyłącznie na robienie tych testów, ponieważ może się to okazać niewystarczające, tak jak to było w moim przypadku. Robiłem te testy na okrągło przed swoim egzaminem, miałem same 100%, wszystko już było zaliczone, ale niestety na egzaminie trafiłem na pytanie, które było troszkę inaczej sformułowane niż to w teście. To generalnie było to samo pytanie, tylko po prostu był zmieniony szyk zdania. No i klops. Nie zdałem niestety, bo akurat było to jedno z tych pierwszych czterech pytań. Także wyodrębnijcie sobie grupę pytań, na które nie zawsze odpowiadacie dobrze, które nie do końca może są dla Was intuicyjne. Wyjdźcie sobie z testów i na tej samej stronie wejdźcie sobie w zakładkę fiszki. Znajdźcie tam zagadnienie, którego dotyczyło to pytanie i nauczcie się po prostu tego na blachę. Po czym wróćcie do testów i sprawdźcie, czy to zadziałało. Dla osób, które wolą aplikację, polecam przejrzeć też Google Play w poszukiwaniu za taką apką, która się nazywa NTS Quiz. Jest to apka od Nadwiślańskiego Towarzystwa Strzeleckiego i co prawda nie jest ona tak zaawansowana jak to na stronce, no ale jednak jest to apka. Uprzedzając pytania, nie wiem, czy jest to na App Store, nie mam <laughs> iPhone.
Nie mam iPhone'a, jeżeli ktoś z Was ma, sprawdźcie i dajcie znać w komentarzach. Okej, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Jeżeli interesuje Cię temat egzaminu na patent, to koniecznie zostaj ze mną na moim kanale, ponieważ w niedalekiej przyszłości... No właśnie, z tym wrzucaniem u mnie. Dobra, później jeszcze do tego wrócimy. W niedalekiej przyszłości będę wrzucał kolejne materiały, w których opowiem, jak wygląda część praktyczna i też będę dawał na pewno fajne porady, jak można się z nią uporać. Tymczasem, jeżeli masz jakieś pytania do części teoretycznej, jeżeli mogę coś powiedzieć więcej, koniecznie daj znać w komentarzu. Daj znać też w komentarzu, jeżeli ogólnie masz jakiś pomysł na ciekawy content dla tego kanału, bo dalej szukam ogólnie jakichś pomysłów na to, jakby to mogło wyglądać. No i wracając do tematu częstotliwości filmików, jak dobrze liczę, ten kanał ma 4 miesiące, jest to mój dopiero czwarty filmik, także generalnie sorry za to, będę starał się nad tym pracować, ale sami wiecie, jak jest. Żona, dom, dzieci. <laughs> Do następnego.
Down, no matter what you decide.